Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego jaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im ukazali się Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo już nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, wydawałoby się, że nasza uwaga dzisiaj powinna skoncentrować się na wydarzeniu Góry Tabor. Oto Chrystus, który do tej pory był tylko ich mistrzem, którego widzieli przepowiadającego, odsłonił rąbek swojej tajemnicy.
Życia, które było nie przypisane człowiekowi, ale boskiej egzystencji. Życia, które jest obietnicą dla każdego z nas. To, co zobaczyli na górze, było jakby nagrodą wiary, jaką pokładali w Jezusie z Nazaretu. Wiary, która nie uznaje kompromisu. Wiary, która nie zakłada roszczeń. Wiary, która mówi: idę za Bogiem, bo wiem, że On mnie nigdy nie opuści. Ale dzisiaj z perspektywy tych dwóch tysięcy lat od tamtego wydarzenia wydaje nam się, że taki opis literacki jest czymś normalnym. Modlitewna ekstaza, lęk i jednocześnie bojaźń uczniów i relacja z tego wydarzenia. To nie tak, bo dwa tysiące lat przed tym wydarzeniem stało się coś w historii ludzkości, co nie znajduje logicznego wytłumaczenia, tym bardziej w semickim świecie. Dzisiaj moglibyśmy tę sytuację określić w następujących słowach. Nie opróżniaj swojego konta bankowego, za to wyrzuć kartę kredytową i bankomatową, pozbądź się komórki i dostępu do internetu, zostaw dom, a w nim na stole swoją książeczkę ubezpieczeniową i ruszaj w nieznane. Powiedzielibyśmy, to jest szaleństwo. Człowiek, który decyduje się na taki krok, jest pozbawiony zdrowego rozsądku i zmysłów. A tak właśnie stało się w Ur Chaldejskim, wielkim centrum handlowym ówczesnego świata, kiedy syn Teracha Abraham usłyszał takie wezwanie Boga. Ten, który to opisuje, użył tylko jednego zdania. Opuścił dom i wyruszył w drogę. Dom.
To w ujęciu semickim wszystko. Majątek, bezpieczeństwo, rodzina i przede wszystkim prawo dziedziczenia. Opuścił wszystko. Stał się tułaczem tylko dlatego, że Bóg złożył mu obietnicę. Obietnicę, że będzie ojcem wielkiego narodu. Oczywiście nie w ilości ludzi, w liczbie, ale ze względu na znaczenie, jakie ten naród ma odegrać w historii ludzkości. To było dwa tysiące lat temu. Wiara bezkompromisowa. Wiara, która powiedziała: Bóg na pewno mnie nie opuści i nie zdradzi. Z podobnym dzisiaj wezwaniem w drugą niedzielę Wielkiego Postu staje przed nami Chrystus. Bo tymi apostołami, którzy mają prawo zobaczyć Go takim, jakim jest, jesteśmy my wszyscy. Poprzez wiarę doświadczamy Jego łaski. Poprzez wiarę stajemy się ludźmi silnymi pomimo naszej ludzkiej słabości. Wiara daje nam nadzieję, że każdy kolejny nadchodzący dzień, tydzień, miesiąc i rok nie jest pozbawiony sensu, że idziemy ku spełnieniu tajemnicy, którą dzisiaj wierzymy, a po zakończeniu naszej ziemskiej pielgrzymki stanie się ona rzeczywistością. Potęga wiary. Ale co to znaczy być wziętym, tak jak oni, przez Jezusa na górę Tabor? Co to znaczy ujrzeć prawdę o Zbawicielu, jednocześnie poznając samego siebie? I tu jest klucz dzisiejszego przepowiadania. Chrystus pozwolił dzięki swej wielkości spojrzeć w prawdzie na każdego z nas. Kim jesteśmy, jakimi być powinniśmy, aby spełnić to, że jesteśmy Jego uczniami. W kontekście wydarzenia z góry Tabor należy uświadomić sobie, że każdy z nas tu obecnych, którzy na serio wierzą w Boga, Musi odkryć siebie i swoje życie. W jednym ze swych esejów znany polski socjolog profesor Paweł Śpiewak tak pisał o religijnej postawie Polaków w następujący sposób. Nasz stosunek do Boga i Kościoła to zaawansowana schizofrenia. Nie życzymy sobie, by Kościół mieszał się do polityki. Nie chcemy go widzieć przy władzy. Uważamy, że jego wskazania w dziedzinie społecznej i politycznej są niewiele warte, a co ważne, nie życzymy sobie takich pouczeń z ambony. Ponad <clears throat> połowa wiernych nie chce żadnych porad dotyczących indywidualnego postępowania. Wyjątkowo wstrzemięźliwie korzystamy z prasy katolickiej, a prasa katolicka to obecnie jedynie dwa procent nakładu całej prasy polskiej, podczas gdy przed wojną było to aż dwadzieścia siedem procent. Z drugiej strony Polacy oczekują od Kościoła, że będzie kimś w rodzaju terapeuty, który da wsparcie i wysłucha w obliczu spraw ostatecznych, usprawiedliwi złe postępowanie, rozgrzeszy i uspokoi sumienie, ale jednocześnie nie będzie się wtrącał niepytany do spraw klienta. Można rzec, że wielu wiernych zachowuje tradycyjny szacunek do instytucji Kościoła i do wiary w Boga. Jest obyczajowo głęboko z nim związana. Jednak często zachowuje się jak klient supermarketu, który wybiera z półki to, co mu odpowiada i z tego powodu nie odczuwa nawet poczucia winy. Po to góra Tabor, abyśmy zobaczyli, czy nasza wiara i bezkompromisowe wybranie Chrystusa jest autentyczna. Czy mimo wszystko żyjemy tak, jak mówi nasz socjolog, w tej chorej i zaawansowanej schizofrenii religijnej? Czy tak naprawdę to nam na Kościele nie zależy, bo pojawia się sensacja, bo potrafimy na kimś wyostrzyć swoje, swoją krytykę, usprawiedliwić siebie w rodzaju myślenia, jeżeli oni są tacy, To dlaczego ja mam być lepszy? I wtedy powstaje to, co nazywamy iluzją i fałszem wiary. Wtedy mamy odzwierciedlenie, tak jak w lustrze, kim jesteśmy. Chrystus, prawda, piękno, miłość i przebaczenie i ci, którzy stoją przed Nim, udając, że wierzą. Co znaczy być wziętym przez Chrystusa dzisiaj na górę Tabor? To tak jak Abraham. Zdecydować się na Boga. Niewielu wie, co oznaczało, co oznacza nazwa miasta Ur, z którego wyszedł Abraham i wszystko porzucił. Ur to po hebrajsku piec. A więc dzisiaj idziemy tak jak Abraham, porzucając nasz piec, nasze piekiełko domowe i rodzinne, nasze przyzwyczajenie do komfortu i duchowego lenistwa, po to, by zaufając Bogu stać się kimś innym. Jest to trudna decyzja, bo trzeba zrezygnować z tego, kim było się do tej pory. Ale pamiętajmy, Bóg nigdy nie zostawił człowieka samego. Na górze Tabor Piotr bez udawania, to nie był okrzyk turysty, powiedział: dobrze, że tu jesteśmy. A więc dobrze człowiekowi w obecności i towarzystwa Bogu. Ale to jest odpowiedź, która mówi o definicji szczęścia. Człowiek w łączności z Bogiem jest szczęśliwy. I jak się okazuje, nie tylko Bóg jest niebem dla człowieka, ale człowiek, jeżeli będzie z Bogiem, to i sam człowiek może być niebem dla Boga. Bo powiedział w Jezusie, który także był jednym z nas: to jest mój Syn umiłowany, czyli do każdego z nas. Wy jesteście moimi dziećmi umiłowanymi, z którymi jest mi dobrze. Niechże więc ta nadzieja, że możemy być kimś innym, czyli lepszym, że przemienienie, tak jak na górze Tabor, jest możliwe, towarzyszy nam w tym wielkim poście, abyśmy zrozumieli, że czas wyzdrowieć z tej religijnej schizofrenii i traktowania naszej wiary jako iluzji. I jak Abraham przylgnąć do Boga wbrew nadziei, Bo wtedy On spełni wszystko, w co wierzymy. Amen.